Dzień dobry, witam Was w tę piękną październikową niedzielę. Aż trudno uwierzyć, że taka piękna pogoda i temperatura w październiku. Oby jak najdłużej. Ja dzisiaj do Was z takim tematem, no jak w tytule, dawno sobie nie gadałem do Was jakichś takich przemyśleń i różnych dziwnych rzeczy, więc stwierdziłem, że no to jest akurat właśnie ten czas, żeby to zrobić. I tak jak w tytule, no powiem Wam co nieco o tym przeciwskręcie, jak to wyglądało w moim przypadku. No to może zacznę od tego, że o przeciwskręcie to oczywiście słyszałem od początku swojej motocyklowej kariery, tej takiej nowożytnej, czyli nie tej takiej tam za młodego, tylko już jak ta e, ustawa na sto dwadzieścia pięć weszła, no to od tego się zaczęło, że zacząłem no, no jakieś tam filmy oglądać po prostu, dużej ilości różnych takich, o teorii i tak dalej, teorii i praktyce, o, żeby nie było. Więc o, jakby o samym przeciwskręcie wiedziałem, no dos-, dosyć wcześnie, no od, jakby no od początku. I, a kiedy się z tym spotkałem w realu, no spotkałem się, jak mnie instruktor zapytał, chyba na pierwszej jeździe, wydaje mi się, takiej poza placem, e, czy wiem, co to przeciwskręt. No i ja wtedy tak, no, nie powiedziałem, że wiem, nie powiedziałem, że nie wiem, tylko tak bardziej kręciłem trochę, że no chyba czaję, ale, ale może nie czaję, no i nie wiem, jak to, nie pamiętam dokładnie, jak to tam wyjaśniłem mu, czy wiem, czy nie, w każdym razie on wtedy tematu nie pociągnął, ja też nie. No i stwierdziłem, no co, no jeżdżę to jeżdżę i tyle. Zrobiłem prawko, dalej jakby nie wnikając, co to ten przeciwskręt, po co, kiedy i tak dalej. Kupiłem pierwszy motocykl, kupiłem drugi motocykl, przejeździłem tak, no nie wiem, strzelam łącznie ze dziesięć dwanaście tysięcy kilometrów, nie będąc świadomym, co to ten przeciwskręt jest tak naprawdę i czy ja go mam, czy go robię, czy go nie mam. Czy jak to u mnie jest. Największym zaskoczeniem było, znaczy, no nie wiem, czy zaskoczeniem, no kurczę, jak sobie uświadomiłem, że nie da się jeździć bez przeciwskrętu, w sensie, no po prostu fizycznie się nie da motocykla prowadzić po drodze bez przeciwskrętu, przynajmniej po normalnym drodze, w sensie w normalnych warunkach, normalnym motocyklem, z jakąś tam geometrią taką, powiedzmy podstawową, no nie da się bez przeciwskrętu, inaczej nie skręcimy po prostu.
I dopiero jak sobie to uświadomiłem, że ja to i, i tak i ja to mam, tylko że jakby o tym nie wiedziałem, a że o tym nie wiedziałem, czy nie byłem tego świadomy, to powodowało, że ten przeciwskręt nawet można powiedzieć, że trochę blokowałem. I tu też od razu zaznaczę, że wydaje mi się, że duże znaczenie ma mm, sposób, w jaki na motocyklu siedzimy. Czy my jesteśmy umocowani do niego na sztywno, yy, bo się boimy i tak dalej, nie mamy trochę tego luzu, czy właśnie mamy ten luzik i możemy tą kierownicę powiedzmy w dowolny sposób yy, sobie trzymać, czy ją tylko tam przytrzymywać, bo wydaje mi się, że u mnie właśnie od tego się zaczęło. Dopiero gdy dostałem trochę takiego luzu podczas jazdy, że już nie trzymałem te, tej kierownicy jak jakiegoś toporka czy innego młotka, to dopiero wtedy zacząłem kombinować. W ogóle nie wiem, dlaczego dopiero w, po takim czasie zacząłem się zastanawiać z tym przeciwskrętem, nie wiem. Nie mam pojęcia. Pewnie wychodziło z, wychodziłem z założenia, że skoro zrobiłem prawko, skoro jeżdżę, mam motocykl, to jeżdżę i co tam będę wnikał. A jak się okazuje, czy jak teraz wracam do przeszłości, no to jednak mogłem dużo, dużo wcześniej to sobie sprawdzić, bo no od tego momentu, jak sobie uświadomiłem i wprowadziłem już jakby takie świadome używanie tego przeciwskrętu, bo tak jak mówię, on cały czas występował, tylko nieświadomie, no to od tego momentu się zmieniło moje życie totalnie, w sensie to motocyklowe, to skręcanie, naprawdę, to było jak, no nie wiem, zbawienie po prostu. Jak już zacząłem wprowadzać i robiłem to yy, namiętnie, świadomie, w sensie, no wiecie o co chodzi, tak? Że nie blokowałem, nie przeszkadzałem motocyklowi w skręcaniu, o, w ten sposób. To się po prostu zmieniło wszystko totalnie. E, na początku, przed tym faktem, przed tym momentem, przed tymi dniami, bo to trwało trochę, zanim ja to tak jakby sobie mocno wbiłem do głowy, jak to ma działać i tak dalej. Więc zanim to było, no to się męczyłem na zakrętach, no co tu będę ukrywał, no przyjeżdżałem zmęczony po prostu. Wszystko mnie bolało, byłem zmęczony i tak dalej, bo nie było tego luzu, to po pierwsze, a po drugie, no jak przyszedł zakręt, to ja zamiast e, na luzaczku sobie wjeżdżać na delikatnie, to stawiałem opór motocyklowi, no i stąd wychodziło też moje zmęczenie mięśni i tak dalej. Także wspaniale, że ten dzień w końcu nadszedł, ten czas, w którym postanowiłem wrócić jakby do tematu przeciwskrętu i wtedy zacząłem go próbować. I powiem wam, jak łatwo jakby z tej nieświadomości przeszedłem do tej świadomości. Jechałem sobie kiedyś do domu z pracy. Ja mam e, dosyć dużą górkę właśnie do domu, jak dojeżdżam.
I tam jakoś akurat wtedy wpadłem po tych, nie wiem, dwunastu tysiącach załóżmy, przejechanych na motocyklu wpadłem, a kurczę, może spróbuję, co to to przeciwskręt, bo oni tam mówili, żeby naciskać kierownicę, jakby, w, no naciskać końcówkę kierownicy i motocykl się jakby zaczyna składać do skrętu. No i nie wiem dlaczego wtedy, akurat w ten dzień, no jakieś po prostu objawienie dostałem. No i faktycznie zjeżdżałem sobie, motocykl sobie się toczył z górki i sobie tą kierownicę zacząłem popychać. I po prostu moje zaskoczenie, zdziwienie było takie, że no nie wiem, musiałem mieć dziwną minę, podejrzewam pod tym wizjerem, że ten motocykl po prostu tak łatwo się bierze do skręcania. A wcześniej mi się wydawało, dla co jest, że te motocykle skręcać nie chcą. A to ja nie skręcałem, po prostu ja je blokowałem, no. Także od tego się zaczęło, od wypychania, bo pierwsze, tak mi się wydaje, najłatwiej sobie to przyswoić, myśląc o wypychaniu kierownicy. Jak tu gdzieś będzie górka, tu chyba będzie kawałek górki, to wam spróbuję pokazać, jak u mnie to się zaczęło właśnie. No powiedzmy, że tu jest jakaś górka, będzie się toczył, będzie się toczył. No, tak sobie powiedzmy jechałem, ręce luźno tutaj na tych maneczkach, no i tak przypominałem sobie, dobra, mówili, czekajcie, trochę przyspieszę. Mówili, wypychaj na przykład lewą część kierownicy, żeby skręcić w lewo. No to nacisnąłem, kurczę, skręcam w lewo, faktycznie. No to wypchaj prawą, żeby skręcić w prawo. Wypychałem prawo, faktycznie działa. I tak możecie praktycznie paluszkiem tykać dosłownie i motocykl zaczyna skręcać. W sensie ja mówię, że tak se to wtedy uświadamiałem, nie? Bo ja wiem, że wy to wiecie, ale to tak opowiadam. <laughs> I nie wiem, później się zacząłem już kombinować typu lusterka dotykałem, o, i zaczyna skręcać. Jak mało trzeba, żeby skręcić, o, wystarczy dosłownie lusterko tyknąć, czy jakiś taki punkt na tej kierownicy, wiadomo, że nie na środku, tylko na boczkach. I motocykl się bierze. Tak samo oczywiście z, z ciągnięciem kierownicy. Jak będziemy ciągnęli mm, do siebie prawą część, no to motocykl pójdzie w lewo. Jak lewą część do siebie, to pójdzie w prawo i tak dalej. I to, no to powiedzmy tam parę razy, czy tam parę dni mi to zajęło, żeby sobie to obadać, to takie wypychanie, ciąganie i tak dalej. I później już mogłem z motocyklem wszystko robić. Po prostu pamięć mięśniowa już zaczęła działać, czyli zacząłem to robić z automatu. Czyli się nie zastanawiałem, no zanim, zanim to przyszło, no to wiadomo, przechodził zakręt, e, musiałem sobie pomyśleć, dobra, to teraz jest lewy zakręt, wypychaj lewą część kierownicy, no nie? I ciach, i wchodziłem w zakręt.
Kurczę, no normalnie odkrycie, nie? Śmieszne, śmieszne teraz to jest, ale no tak było. Wtedy to był szok dla mnie po prostu. I zastanawiałem się, dlaczego tak długo mi zeszło do tego momentu, żeby w ogóle jakby podjąć tą, tą próbę uświadomienia sobie tego, czy tam poznania tego przeciwskrętu. Nie wiem, kurczę, do tej pory nie wiem, co <laughs> przez ten czas mnie tyle powstrzymywało, masakra. No w każdym razie całe szczęście się udało. I tu muszę od razu powiedzieć, że to jest po prostu podstawa. Jak teraz sobie tak widzę tą jazdę na motocyklu, no to to jest jednak rzecz podstawowa. To ta świadomość tego przeciwskrętu, już nie mówię, żeby umieć przeciwskręt, bo tak jak mówię, on się robi sam, powiedzmy, tylko żeby właśnie... Piesku, no już ty. No, yy, żeby... Kurczę, piesek mnie wybił z rytmu. Co to miało być? No, żeby sobie uświadomić tylko, wystarczy sobie uświadomić. Jest zakręt, wypycham. I tu od razu też powiem, według mnie, według mojej wiedzy, którą tam gdzieś pozbierałem i tam, no nie wiem, oglądałem filmy, ten przeciwskręt służy do inicjacji zakrętu. Nie robimy go cały zakręt, no bo wtedy byśmy mieli motocykl w kontrze i w uślizgu tylnego koła, tak? No bo wyobraźcie sobie, chcemy skręcić w lewo, kierownica jest jakby skręcona w prawo, no bo tak się zaczyna przeciwskręt. No to co? No to w końcu by musiał być drift, tak? Uślizg tylnego koła i na kontrze. Także to jest tylko inicjacja, to jest pierwszy moment taki, żeby złamać tą linię tych kół. No i jak już złamiemy tą linię, ten, ten motocykl się nam złoży do zakrętu, to później da się zauważyć albo poczuć na rękach, że kierownica już później wraca w, w danym kierunku, jak już ten motocykl jest złożony. Także myślę, że to jest dosyć ważne. I jeszcze jedna sprawa taka, że no jak już jesteśmy w tym zakręcie, zrobiliśmy ten strzał, powiedzmy, z przeciwskrętu, już jesteśmy ładnie ułożeni, a potrzebujemy dołożyć, to to jest super, że robimy znowu, ciachamy go z przeciwskrętu, jak wiadomo, jak jest jakiś zakręt dłuższy, okazało się, że troszkę za mało, eee, za pierwszym razem go dziabnęliśmy, no to nie ma problemu, robimy drugi raz, tak jak na przykład teraz, o, a no to jeszcze, dobra, i teraz na przykład złożyłem się za mało, no to jeszcze dołożyć, nie? I tak jak mówię, najprościej to sobie uświadomić tym wypychaniem. Miejcie sobie choćby na wprost i wypychajcie. Ja wiem, że wy to wiecie, tylko mówię tak bardziej mm, jakby z mojej perspektywy, jak to było i jak ja sam siebie do tego przekonałem, w sensie no nie nauczyłem, tylko właśnie uświadomiłem sobie. A, no i oczywiście mówię, że to nie jest żaden poradnik, to, bo ja tam no, nie czuję się na siłach, żeby jakieś poradniki komukolwiek dawać, tylko chcę tak jakby pociągnąć temat i pokazać, jak to było u mnie, przekazać, jak to było u mnie, no żeby No im więcej osób jest świadoma, tym lepiej, bo lepiej się jeździ, jeździ się bezpieczniej, przyjemniej, człowiek się nie męczy i tak dalej, więc im więcej osób, jakby chociaż jedna jak skorzysta z tego filmiku, że sobie tak spróbuje jak ja na przykład z tej górki czy coś takiego, to już będzie super, bo to już będzie kolejny świadomy człowiek, nie? Nie wiem, może tylko ja tak miałem, że ja byłem nieświadomy, nie? Kurczę, może, może ja się tu tak gadam, że tu więcej tego jest, a może tylko ja tak miałem, no nie wiem w sumie. Możecie dać cynk ewentualnie, jak tam u was z tym było. Ale chyba nie, tak mi się wydaje, że to no nie wszyscy to tak od razu gdzieś tam mieli. Też mi się wydaje, że właśnie tak jak ja, wiele osób skupiła się na tym sam, na samym tym jeżdżeniu na początku, że po prostu podjar, że jest motocykl, że mam prawko, wsiadam na motocykl, jadę i za bardzo się nie zastanawiam, tak? Bardziej, nie wiem, może się zastanawiam na tym, żeby się nie rozwalić, żeby się nie dać zabić przez kogoś czy coś takiego, niż jakieś tam technika. Technika pewnie gdzieś tam dopiero później przychodzi, no i dlatego fajnie jednak robić jakieś szkolenia, nawet na samym początku, bo no wtedy już jakby ta następna droga, następne kilometry są już od razu łatwiejsze. Wiadomo, że można dochodzić do wszystkiego samemu, no ale jednak choćby patrzę po swoim przykładzie, że jednak to trochę schodzi. No ale cieszę się, że jest teraz jak jest. Teraz to mi się dobrze jeździ. Teraz jest naprawdę wielka przyjemność z jazdy na motocyklu, a wcześniej to było przyjemność z posiadania prawa jazdy i motocykla, a z jazdy tak no różnie to bywało, no czasami mnie wymęczyła po prostu, no nie? No ale to był wszystko właśnie brak techniki, jakiejś tam wiedzy, świadomości i tak dalej. I między innymi właśnie tego sławnego już przeciwskrętu. I teraz jest kawałek zakrętu, wypycham kierownicę, mogę sobie otworzyć, wypycham. Ja wiem, że wy to wiecie, ale czasem i tak fajnie przypomnieć. Tak jak mówię, może ktokolwiek skorzysta. O. I ile chcę, to robię tego skrętu. To jest fajne, naprawdę. Jest jeszcze taki temat. Spróbujcie sobie skręcić mm, motocyklem tak jak samochodem, że jest na przykład mm, zakręt w prawo i wy chcecie kierownicę tak jak w samochodzie się skręca, to też chcecie skręcić w prawo. No nie da się. I to tylko dowodzi na to, że no po prostu przeciwskręt jest nieodzowny, no bo nie da się w-, skręcić yy, ta, tak od razu jakby, no to takie jest, czuć od razu opór, że coś jest nie tak. No popatrzcie, ja spróbuję teraz to tak mniej więcej, że skręcam w prawo. Widzicie? Próbuję w prawo, a motocykl co robi? Wali w lewo. Także no to jest cała ta filozofia tego przeciwskrętu. Zakręć!
No i taka to historia z tym moim przeciwskrętem, że na początku wiedziałem teoretycznie, co to jest. Jakoś to się tam robiło. Nie wiedzą, czy tam nie tą świadomością to blokowałem. No i dlatego skręcanie wtedy było takie sobie cienkie raczej w moim wykonaniu. Zresztą widzę to po swoich filmach. Jak na sztywno wszystko robiłem na kwadrata. No ale to jest raz, że małe doświadczenie, drugi raz ta obawa, żeby ten motocykl trzymać delikatniej tymi rękoma, bo jak chcemy się umocować, to mocujemy się nogami. No przynajmniej teraz tak mam, że jak faktycznie chcę mieć większą pewność gdzieś tam, no to jednak te kolana do baku, a ręce tutaj totalnie na luzaku. To ma być taka, jak to tam mówią fachmany, gra na pianinku. Tak jakbyśmy grali. Bo sobie tak w ogóle jarzę bazę, że przecież jak był na kursie element na parkingu omijanie przeszkody przy pięćdziesięciu, no to tam właśnie mm, to było jakby takie nauczanie przeciwskrętu takiego świadomego. Tylko wam powiem, że no wtedy też jakby nikt mi nie zwrócił uwagi na to, że to jest właśnie ten moment po to, żebyś ty to zrobił z przeciwskrętu, na przykład, że się siekasz w jedną, siekasz w drugą. Po prostu miałem ominąć przeszkodę i ja to robiłem, ale no nie zastanawiając się jak. I skąd to się bierze, że po, powiedzmy jakoś tam w miarę szybko umiem ten motocykl sobie przełożyć. I też tak pamiętam, że no nie do końca byłem zadowolony jakby właśnie z szybkości pokonywania, omijania tej przeszkody, że to tak też jakoś tak kurczę mi nie szło super. I to wszystko wynikało z tej nieświadomości, no cały czas będę to, to podkreślał i wracał do tego, bo to jest ważne. Także jeździć, jeździć, ćwiczyć, szkolić się, bo to później jazda jest przede wszystkim bezpieczniejsza i przyjemniejsza. Siemka. I tak jak mówię, nie chcę, ja się tu nie wymądrzam, tylko mówię, jak to u mnie było. I to nie jest poradnik, ale jakby komuś pomogło, to się bardzo cieszę. Bo czasami to właśnie tak jest, jak ze mną choćby było. Obejrzałem, nie wiem, naście czy dziesiąt filmików o przeciwskręcie i co z tego, jak i dalej jakby w tej pierwszej fazie tego nie robiłem, więc no to widzicie, no. Jak człowiek sobie mózg zablokuje i to wszystko, to <laughs> ciężko dotrzeć. Nawet młotem nie idzie.
Aha, jeszcze, jeszcze wam pokażę. Dojadę tutaj, mam taki plac za chwilę po drodze. To jeszcze wam pokażę tylko na małej prędkości, bo to oczywiście działa no w każdych warunkach, w każdej prędkości i tak dalej, tylko im w sumie większa prędkość i no szybszy zakręt, bo wiadomo, większa prędkość to i szybszy zakręt, to tego nie czujemy tak bardzo, że to się nam jakby ta kierownica wraca do kierunku zakrętu, a jak jedziemy powolutku, nie wiem, dziesięć czy dwadzieścia na godzinę, to czujemy to bardzo mocno, że siekniemy go trzeci skrętu, a kierownica ciach zaraz idzie już po skręcie, także zaraz wam to pokażę. To są takie przykłady no z życia po prostu, no to, to już nie da się powiedzieć, że to jakieś głupoty są, tylko tak po prostu się dzieje, no. Tu jeszcze raz wam ten przykład dam. Jedzie sobie motocykl, toczy się, naciskam lusterko, naciskam lusterko, motocykl zaczyna skręcać. Wiadomo, jak tu troszkę blokuje, jakby ciałem, żebym nie wjechał w krawężnik czy na, drugi, na drugą stronę, ale no można by było spokojnie w ten sposób skręcić. No, może w zakrętach tego nie próbować, bo to jednak lepiej mieć jakąś większą koturę nad motocyklem, no ale tak se z górki właśnie można czy tu, czy tu, czy tu i motocykl się kładzie. No tak, tak ja zacząłem przynajmniej sobie to uświadamiać. I spróbujcie, jeżeli nie jesteście pewni, albo no nie wiem, coś takiego, wie, wiecie o co chodzi, to może tak sobie spróbujcie, może akurat też u was chwyci, no u mnie chwyciło w ten sposób. Ale mówię, to się mogło połączyć z tym, że ja po prostu się bardziej wyluzowałem w tej, w tej jeździe i tak dalej. I myślę, że to też mogło mieć duże znaczenie, albo no właśnie dzięki temu w ogóle zacząłem myśleć o tym przeciwskręcie, że już jednak czułem się pewniej na tym motocyklu. Dobra, jest plac. Mam nadzieję, że mi ktoś nie wyciepie zaraz stąd, ale dobra. Eee, tak na szybkości. Jedziemy sobie powoluteczku. Teraz akurat sobie skręciłem, powiedzmy, od razu motocyklowi dałem tą kierownicę ułożyć, ale tak. Jadę sobie na wprost, robię przeciwskręt, czyli na przykład, czekajcie, muszę mieć więcej miejsca. Eee, chcę zrobić w lewo skręt, no to ciągnę prawą część kierownicy do siebie, tak, o. I on od razu się składa, a jak już się złoży, no to tak jak zauważycie, kierownica później wraca do jakby tego skrętu w tą stronę, którą chcemy. Ciągnę w ten, a on później już sam się układa, także wszystko jakby wraca do normy, tylko ten pierwszy moment, widzicie? Teraz popchałem część też w lewo. Jak tu jeszcze to mogę bardziej wam pokazać w prawą stronę, no to zaś będę ciągnął, yy, wypychał prawą część kierownicy.
Czyli tak, wypycham prawą część, on się składa i kierownica od razu leci w skręt, więc da się na wolnych i wtedy po prostu to jest takie szybkie przełożenie motocykla na przeciwskręcie na małych prędkościach, tak samo to działa. No dobra, moi drodzy, myślę, że to tyle, jeżeli chodzi o moją przygodę z przeciwskrętem, ze świadomością. Dajcie znać, jak coś, co tam sądzicie na ten temat, czy mieliście podobnie, czy od razu żeście to wiedzieli, złapali i tak dalej. No i tyle. Mam nadzieję do zobaczenia w kolejnym odcinku, a tymczasem was pozdrawiam, do zobaczenia, hej!